Witajcie z osiedla Słonecznego w Głogowie Małopolskim. Macie tutaj nagranie trasy linii numer 303. Będzie to kurs z osiedla, z centrum przesiadkowego w Głogowie Małopolskim do miejscowości Tajęcina Piaski, dokładnie miejscowości Wysoka Głogowska. Ja sobie teraz w tej chwili wbiję w systemie informacji pasażerskiej przejazd techniczny, ponieważ jest to przejazd techniczny, żeby pasażerowie nie myśleli, że już mam wbity kurs linii numer 303, ponieważ z osiedla Słonecznego, tak jak powiedziałem, jadę przejazdem technicznym na centrum przesiadkowe. Już wcześniej widzieliście to u mnie na kanale, taki przejazd techniczny przy okazji kursu do miejscowości Budy Głogowskie, do przystanku Budy Głogowskie Zacinki Rondo. Tutaj macie tak samo wyglądający przejazd techniczny, z tym, że jadę później przejazdem liniowym numer 303 do miejscowości Tajęcina, do przystanku Tajęcina Piaski przez Budy Głogowskie. Przez miejscowość Wysoka Głogowska. Także tu macie taki również bonusik w postaci przejazdu technicznego na centrum przesiadkowe. Wbiłem teoretycznie tak, według sztuki powinno się tak robić, bo w karcie mam wyraźnie, że to jest przejazd techniczny. Według sztuki powinno się taki przejazd techniczny wbijać na tablicę i po prostu jechać do przystanku początkowego z taką tablicą. Niektórzy kierowcy robią tak, że po prostu tego nie robią, zostawiają po prostu kurs liniowy, mimo tego, że to jest przejazd techniczny. Ja taki przejazd techniczny sobie wbijam, bo tak jest zgodnie ze sztuką. Obecnie to nie jest przejazd liniowy, nie ma takiej linii, która jedzie z osiedla Słonecznego do centrum przesiadkowego, więc ja sobie coś takiego właśnie wbijam. Przejeżdżam sobie przez centrum Głogowa Małopolskiego. Mam jeszcze 3 minuty do odjazdu z centrum przesiadkowego. To jest wszystko tak obliczone, żeby kierowca nie musiał czekać sobie na tym centrum, żeby mógł zebrać pasażerów i od razu jechać. Ja jeszcze będę miał chwilkę czasu na uzupełnienie kilometrów, jeżeli chodzi o swoją kartę drogową, o przejechane kilometry oraz wbicie ponowne swojej wcześniejszej służby w systemie informacji pasażerskiej. Puszczę tu kierowcę, żeby sobie zrobić więcej miejsca na wjazd na centrum przesiadkowe.
W tym momencie wylogowuję się, wymeldowuję się z przejazdu technicznego. Podjeżdżam na pustych tablicach na stanowisko. Tu jest pusto, więc ja sobie po prostu zaraz wbiję sobie zaraz kurs linii numer 303, oczywiście odpowiedni do mojej służby z karty drogowej. Dobrze, tu się zatrzymuję, więc tak, wbijam sobie następująco kurs. Wpisuję początek swojej służby z karty drogowej. Moja służba jest to służba 301/3. Także taką służbę wybieram w SIP-ie. Pokazuje mi kierunek Tajęcina Piaski, czas rozpoczęcia 7:56, jest godzina 7:55, także mam jeszcze minutkę do odjazdu. Otworzę drzwi, aczkolwiek nie ma pasażerów, więc nie było takiej potrzeby. Uzupełniam sobie kartę drogową o kilometry, które do tej pory wykonałem. Tutaj macie również to, czego do tej pory nie nagrywałem, taki delikatny bonusik, czyli to, co się dzieje poza pracą kierowcy. Poza to, co się dzieje poza filmami, no bo to jest element pracy kierowcy. To, co teraz właśnie w tej chwili robię. Mam 7:56, jest czas do odjazdu. Pasażerowie przyjechali z Rzeszowa, wysiedli z autobusu linii numer 301. Do mnie nikt tutaj nie chce wsiadać chyba, tak mi się wydaje. Jeszcze poczekam, jedna pani pasażer idzie, przechodzi przez centrum przesiadkowe, ale widzę, że nie wyraża zainteresowania moim autobusem, więc opuszczam swój przystanek początkowy i zmierzam w kierunku miejscowości Tajęcina, w kierunku przystanku Tajęcina Piaski. Następny przystanek będzie to Głogów Małopolski. Większość wariantów, <clears throat> większość linii przejeżdża przez centrum przesiadkowe. Przejeżdża tamtędy linia 301, przejeżdża linia 302, przejeżdża linia 300, 305, przejeżdża linia 306, przejeżdża również nasza linia 303, którą obecnie jadę. Jedynym wyjątkiem, nie wiem jak, w większości wariantów nie przejeżdża tędy linia numer 304, która jeździ do miejscowości Budy Głogowskiej, która jest całkowicie w inną stronę, w drugą stronę. Może któryś z wariantów jeździ przez Głogów Małopolski, przez centrum, przez rynek do Bud Głogowskich. Nie wiem, czy takie warianty są.
Ja obecnie jadę zupełnie inną linią, więc na to nie zwracam uwagi. Przystanek Głogów Małopolski jest pusty, ale widzę, że tu pan się jednak zorientował, że jadę na Tajęcinę.
Wysoka Głogowska.
Jeszcze raz?
Wysoka Głogowska.
Jakaś ulga?
Cały.
Cały. 3 zł. Dziękuję. Opuszczam w tej chwili przystanek w rynku w Głogowie Małopolskim. Jest to dosyć ruchliwe skrzyżowanie. Tutaj trzeba chwilę odczekać, zanim będę mógł ruszyć. A następny przystanek według systemu informacji pasażerskiej będzie to Zawadka 02. Nie wiem dlaczego Zawadka, tak on się nazywa. A już wiem, który to będzie przystanek. Do tej pory tego przystanku nie widziałem w rozkładzie. Będzie to przystanek tutaj mieszczący się obok tych domków, które mijam po lewej stronie, również po prawej stronie. Jest to przystanek, który niedawno został włączony do rozkładu. Dokładnie, jest to ten przystanek. Wcześniej tego przystanku nie mieliśmy, został on niedawno włączony tutaj do rozkładu jazdy. Minąłem przystanek Zawadka, następny przystanek Głogów Małopolski, ulica Leśna.
Widzę, że SIP jeszcze nie do końca zdaje sobie sprawę, że ten przystanek jest włączony, trochę się zgubił. Przejechałem już metry, które miałem do tego przystanku. Jeszcze nie zasygnalizował, że ten przystanek mam, że ten przystanek minąłem. Całkiem możliwe, że jeszcze nie jest naniesiona pozycja GPS na ten przystanek. A tak jak mówię, jadę teraz do przystanku przy ulicy Leśnej w Głogowie Małopolskim. Mijam przystanek Głogów Małopolski, ulica Leśna. Następny przystanek Wysoka Głogowska Szkoła. Wyjeżdżam z granic administracyjnych miejscowości Głogów Małopolski. Będziemy mieli teraz kawałek drogi przez las. Kawałek prostej, dosyć długi kawałek prostej. Ja już tą linię jeździłem, ale jeździłem ją wtedy, kiedy jeszcze wam jej nie nagrywałem. Więc teraz wam ją po prostu nagrywam. Tej linii na moim kanale jeszcze nie było. Były już praktycznie wszystkie linie, które jeżdżą tutaj po Głogowie Małopolskim, za wyjątkiem linii szkolnej, która jeździ wiadomo tylko w dni nauki szkolnej. Ale ta linia to jest dopiero pokręcona. Osobiście uważam, że linia jeżdżąca po Głogowie Małopolskim jako wariant szkolny jest jedną z najbardziej pokręconych, jeden z najbardziej skomplikowanych wariantów linii, które jeżdżą tutaj po Głogowie Małopolskim. Ja sobie weryfikowałem teraz rozkład. Ten kurs, którym aktualnie jadę, jest bez przejazdu kieszeniowego do przystanków w Wysokiej Głogowskiej. Po prostu bez przejazdu kieszeniowego, który istnieje tutaj w Wysokiej Głogowskiej. Ten kurs będę miał na pewno przez ten przejazd kieszeniowy, jadąc z powrotem w kierunku Głogowa Małopolskiego, więc zapewne Wam ten wariant nagram.
A przystanek końcowy Tajęcina Piaski jest zlokalizowany dosłownie vis-a-vis firm strefy przemysłowej w Tajęcinie, która tam działa. Także dla kogoś, kto dojeżdża od tej strony do Tajęciny, jest to bardzo dobre połączenie autobusowe od strony Głogowa. Oczywiście dla firm, które leżą w bezpośrednim sąsiedztwie pętli autobusowej w miejscowości Wysoka Głogowska. Ja dojeżdżam do przystanku Wysoka Głogowska Szkoła.
Przystanek Wysoka Głogowska Szkoła.
Wysadziłem w tej chwili swojego jedynego pasażera, którego miałem. A więc będę mógł do Was mówić troszkę głośniej. Podniosę sobie tą roletkę, SIP mi dał sygnał do odjazdu, więc byłem tutaj na przystanku o czasie, a nawet kilkanaście sekund przed czasem.
Następny przystanek.
Następny przystanek to będzie Wysoka Głogowska Cmentarz. Zauważyłem, że od niedawna jest tutaj zrobiona sygnalizacja świetlna. Ta sygnalizacja świetlna ma zapewne związek z tym, że jest tutaj szkoła. Jest to zrobione ze względu na to, żeby dzieci mogły bezpiecznie po prostu do tej szkoły sobie przez ulicę przejść. Również ta sygnalizacja świetlna dlatego jest tutaj postawiona.
Przystanek.
Dojeżdżam właśnie do przystanku Wysoka Głogowska Cmentarz.
Następny przystanek.
Cmentarz mijam po prawej stronie.
Wysoka Głogowska Sklep.
Następny przystanek Wysoka Głogowska Sklep.
<clears throat> Ostatnio mnie trapi jakaś taka dziwna chrypka. Nie mogę się pozbyć tej chrypy.
Przystanek Wysoka Głogowska Sklep.
Nie jestem ani przeziębiony, ani chory. Dobrze się czuję, tylko ta chrypka, po prostu czuję, jak mam takie w gardle taką zalegającą, nie wiem, jakąś wydzielinę, którą muszę sobie odchrząknąć.
Przystanek.
Mamy rowerzystę przed sobą, również jedzie auto z naprzeciwka, nawet więcej niż jedno, więc no ja muszę po prostu poczekać na możliwość wyminięcia rowerzysty. Wcześniej minąłem przystanek Wysoka Głogowska Sklep, następny przystanek Wysoka Głogowska 9/10. Tutaj jest mało takich miejsc, w których można takiego rowerzystę wyprzedzić, gdyż ta miejscowość posiada wiele zakrętów, są to łagodne zakręty, ale wiadomo, że no po prostu muszę wyjechać na przeciwległy pas, żeby takiego rowerzystę wyminąć, a zakręty mi tego nie ułatwiają. Minąłem przystanek Wysoka Głogowska 9/10, następny przystanek Wysoka Głogowska Piaski.
Przystanek Wysoka Głogowska Piaski. Następny przystanek Wysoka Głogowska Piaski Las.
Mijam przystanek Wysoka Głogowska Piaski, następny przystanek Wysoka Głogowska Piaski Las. Będzie to przedostatni przystanek na trasie linii numer 303. Słuchajcie, troszkę już tych filmów nagrałem. Troszkę mam ich zrobionych. Możecie już zapewne ocenić, ci, którzy oglądają mój kanał większą ilość czasu, możecie już zapewne ocenić, co w tych filmach, co w moich filmach jest do poprawienia, co jeszcze można poprawić, co mogłoby być lepiej. Także niezwłocznie dajcie znać w komentarzach, co mogę jeszcze poprawić, co mogę zmienić, co mogę wrzucić nowego być może. Póki są przejazdy PKS, no MKS, to nie pokażę Wam niestety całego autobusu, gdyż chronię dane osobowe oraz nie chcę pokazywać twarzy pasażerów, może sobie tego nie życzą, więc nie chcę tego pokazywać.
Być może gdy będę pracował w MPK, będę pokazywał już cały, że tak powiem, całą szybę przednią razem z prawym lusterkiem. Tutaj na to nie liczcie niestety. <clears throat> Minąłem wcześniej przystanek Wysoka Głogowska Piaski Las. Przede mną ostatni przystanek na trasie, przystanek Tajęcina Piaski, przystanek, który jest jednocześnie pętlą autobusową dla linii numer 303. Ja już Wam teraz chciałem podziękować za uwagę, za poświęcony czas, za spędzenie tego czasu razem ze mną, za jazdę razem ze mną. Zachęcam Was do śledzenia kanału, do wypatrywania nowości, do wyczekiwania nowości. Te nowości nieuchronnie nadchodzą. W momencie, kiedy ja to nagrywam, jest to dla mnie ostatni tydzień pracy w PKS MKS Rzeszów. Także tym bardziej jest coraz bliżej do nowości na kanale. Ja w tej chwili sobie tutaj zawracam. Widzicie w tej chwili przede mną przystanek Tajęcina Piaski. Ja tu kończę kurs linii numer 303. Dziękuję Wam za uwagę. Pozdrawiam Was serdecznie. Trzymajcie się, hejka.